Noszę to na wyższy poziom, ale to nie wszystko. Nic nie przyszło łatwo, muszę zapewnić tę przyszłość. Widziałem już ludzi, gdzie płomień nadziei zgasł im w oczach. Jedni groszą siano, drudzy żyją od miesiąca do miesiąca. To nie jest już wcale kurwa sprawa prosta. Nie można się poddawać, trzeba walczyć do końca. Robię swoje, żeby zwiększyć saldo konta. Nieraz już upadłeś, teraz kurwa musisz powstać. Wiem, wiem, nieraz to nie była prosta droga. Nie jeden na niej to po prostu skonał. Żmije były i będą wbijać ci w plecy ostrza. Ja zawsze z takimi to po prostu zrywam kontakt. Nie potrzebuję w życiu takich wykrętów, potrzebuję takich, którzy są zawsze na miejscu. Są zawsze, kiedy ich potrzeba. Ja też jestem, kiedy coś dolega i wnoszę to na wyższy poziom, ale to nie wszystko. Nic nie przyszło łatwo, muszę zapewnić tę przyszłość. Widziałem już ludzi, gdzie płomień nadziei zgasł im w oczach. Jedni groszą siano, drudzy żyją od miesiąca do miesiąca. To nie jest już wcale kurwa sprawa prosta. Nie można się poddawać, trzeba walczyć do końca. Robię swoje, żeby zwiększyć saldo konta. Nieraz już upadłeś, teraz kurwa musisz powstać. Są sprawy ważne i ważniejsze, są chwile dobre i złe. Były czasy, kiedy sam się czegoś bałem. Teraz szczerze na opinię to mam wyjebane. Biorę sprawy w swoje ręce, no bo kurwa wydojrzałem. Wiele rzeczy w głowie to po prostu przemyślałem. Teraz wiem, co będzie dla mnie dobre. Wiele czasu mi zajęło, żeby żyć ze sobą w zgodzie. Noszę to na wyższy poziom, ale to nie wszystko. Nic nie przyszło łatwo, muszę zapewnić tę przyszłość. Widziałem już ludzi, gdzie płomień nadziei zgasł im w oczach. Jedni groszą siano, drudzy żyją od miesiąca do miesiąca. To nie jest już wcale kurwa sprawa prosta. Nie można się poddawać, trzeba walczyć do końca. Robię swoje, żeby zwiększyć saldo konta. Nieraz już upadłeś, teraz kurwa musisz powstać.